Cała Polska żyje tym, co musi się wydarzyć w meczu Polski z Anglią i naokoło wszechświata, żebyśmy mogli awansować do półfinału Mistrzostw Europy do lat 21. Okazuje się, że to bardzo proste. Powiem Wam dzisiaj, jaki scenariusz musi mieć miejsce. Chciałem tylko na początku podziękować 926 osobom, które wczoraj subskrybowały kanał. Piękna liczba. Zachęcam kolejnych widzów. To tylko piłka nożna, footroll. A my przechodzimy do tego scenariusza, który musi się wydarzyć. Co musi się stać, żeby polska reprezentacja awansowała do półfinału tej imprezy z pierwszego miejsca? To bardzo proste. Każde zwycięstwo w meczu z Anglią da reprezentacji Polski awans. Pod warunkiem, że nie będzie to zwycięstwo 1-0. I pod warunkiem, że Szwecja zremisuje ze Słowacją. I pod warunkiem, że w remisowym meczu ze Szwedami Słowacy zdobędą o jedną bramkę mniej niż Polacy w starciu z Wyspiarzami, czyli jeśli tam będzie 2-2, to musimy wygrać przynajmniej 3-2. Ale nawet jeśli się nie uda tego pierwszego miejsca, możemy awansować z drugiego. Co musi się stać, żeby reprezentacja Polski awansowała dalej z drugiego miejsca? To jeszcze prostsze, po prostu musimy wygrać z Anglikami. I jeszcze kilka szczegółów, na przykład Macedonia musi przy okazji wygrać z Portugalią, a Serbowie nie mogą pokonać Hiszpanów wyższym stosunkiem bramek niż my Anglików. Jakkolwiek kuriozalnie to nie brzmi. Poza tym Czesi muszą dostać oklep od Duńczyków, a jak już muszą nie przegrywać, to niech chociaż zremisują. Ale najlepiej 0-0, bo jak będzie 1-1, to musimy natrzaskać masę bramek i wygrać minimum 3-2. No i jeszcze mały detal, czyli pewni awansu Niemcy musieliby pokonać Włochów. W skrócie, pokonujemy Anglików, Macedończycy, Portugalię, Hiszpania, Serbię, Duńczycy, Czechów, a Niemcy Włochów. Ktoś mógłby pomyśleć, że to skomplikowane i byłby w błędzie. Zaraz Wam wszystko wytłumaczę, jaki to jest scenariusz i dlaczego jesteśmy zależni tylko od siebie. Przed meczem trener Dorna powie Bielikowi, że na niego stawia, bo specjalnie do tej pory robił go w jajo, żeby na Anglików wyszedł na pełnej agresji jak Gattuso w Davidsa. Bielik z tej radości wyśle SMS-a do Wengera, że ten ma go nie wypożyczać, bo już jest top class player i ma grać w pierwszym składzie i że w ogóle to on będzie prowadził treningi. Wenger się zgodzi, zakomunikuje to szefostwu klubu. Ci się ucieszą, bo nie trzeba będzie robić transferów, a nawet będzie można zwolnić jakiegoś trenera i zarobić jeszcze więcej siana. I zwolnią tego trenera w trybie natychmiastowym. Trener się zdenerwuje, pójdzie do The Sun i sprzeda historię o tym, jakie praktyki panują w klubie. The Sun puści tweeta, w którym zajawi część tych informacji, a skandal będzie na tyle gruby, że zainteresuje się nim UEFA. W wyniku ekspresowego śledztwa okaże się, że zamiłowanie do nieletnich graczy u kanonierów to nie przypadek. Zaraz pójdzie plota o tym, że dochodziło do handlu dziećmi i to w taki sposób, że nawet Barcelona, Real i Atletico razem wzięte tak nie potrafią. Ze strachu przed konsekwencjami uczestniczący w tym procederze zaczną strzelać z ucha, a wśród nich znajdą się trenerzy z młodszych roczników z Portugalii, Serbii, Czech i Włoch, którzy byli zamieszani w aferę.
Pod naciskiem opinii publicznej Hajty UEFA podejmie natychmiastowe kroki mające na celu ukaranie uczestniczących w niebezpiecznym procederze i jako pierwszy ze środków przyzna wspomnianym krajom 4 punkty karne na rozgrywanych obecnie w Polsce Mistrzostwach Europy do lat 21. Dzięki temu z uśmiechem na twarzy przystąpimy do meczu z Anglikami, ponownie będąc zależnymi wyłącznie od siebie. Dokładnie jaki będzie wynik, to się okaże dzisiaj o 20:45, kiedy to właśnie będą rozgrywane mecze w polskiej grupie i oczywiście ja z tego poprowadzę live'a. Nie wiadomo, jak to wszystko się zakończy, bo to jest dość istotny czynnik, że musimy pokonać Anglików, których dawno nie udało nam się pokonać w tych młodszych rocznikach. Troszeczkę czasu już upłynęło, ale tak już całkiem na poważnie, abstrahując od tych wszystkich właśnie scenariuszy, które skłoniły mnie do nagrania tego odcinka, tych artykułów, co się musi dziać, jakie rewolucje, wybuchy. Olać to wszystko. Skupmy się na tym, my jako kibice, żeby wspierać drużynę w meczu z Anglią. Oni niech się skupią na tym, żeby wykonać kolejny skok jakościowy w swojej grze i pokonać Anglików bez względu na wszystko, nawet jak się nie uda awansować dalej. Zakończmy te mistrzostwa z podniesioną głową. Oklepmy Anglików, pokażmy, że naprawdę potrafimy grać w tę piłkę. Chcę widzieć 100% walki, zaangażowania, naprawdę przeskok pomiędzy pierwszym meczem a drugim był widoczny. Mam nadzieję, że teraz będzie jeszcze lepiej i to wszystko wyglądało. I tylko pozostaje współczuć Dawidowiczowi, bo Hajto ten mecz nadal będzie komentował. No i troszeczkę widzom, patrząc na grę niektórych chłopaków, ale może nie, może dzisiaj nie. Trzymamy kciuki, oglądamy, widzimy się dzisiaj na live'ie.